Wiecie, co mnie dziwi? Jedna rzecz mnie dziwi. Ale bo to jest naprawdę zadziwiające. Zastanówcie się nad tym, patrzcie. Dziennie ktoś idzie i się schyla po coś, nie? Coś tam znajduje, nie wiem, pieniądze, jakiś zegarek czy coś tam. I się schyla po to, podnosi i bierze to. Bezdomni na przykład szukają petów, nie? Schylają się co chwila i zbierają pety. Ale popatrzcie, wszyscy, jak jeden, omijacie chleb, który leży na chodniku czy ulicy, a za wami idzie ktoś, kto depta lub rozjeżdża ten chleb. Patrzcie, bo kiedy się schylicie po chleb, to wszyscy, którzy są wokół was, wyśmieją was. Bo powiedzą, co oni robią. A wy po prostu byście podnieśli ten chleb i rzucili na trawę, żeby go mogli zjeść zwierzęta, a nie żeby był deptany przez ludzi. No przecież bez przesady. Dzisiaj macie chleb, a jutro będziecie go nie mieli i co wtedy? Wtedy sobie przypomnicie, kurczę, leżał na chodniku chleb. Mogłem go albo mogłam go rzucić na trawę. Po co go ludzie deptali? Teraz mam, nie mam chleba. A przecież o chleb powszedni walczymy, nie? Tak myślę sobie. Więc jeśli schylamy się po pieniądze, po zegarki, po pety, to schylmy się też po ten chleb, bo są tacy, którzy go rzucają specjalnie na chodnik. Po to, abyśmy go omijali, ale nie omijajmy go, bo przecież to jest chleb. Wiecie, co to jest chleb? To jest pokarm, pokarm życia. Bez niego nie przeżyjemy. Zastanówcie się. Wszystko inne wam brzydnie po jakimś czasie. Jakbyście mieli cały czas jeść kluski ziemniaczane albo coś tam, coś tam, no to wam się to znudzi. A chleb jecie codziennie i wam się nigdy nie nudzi. Uszanujcie to, co daje wam życie. A życie daje wam chleb powszedni, bo musicie go jeść. Tak zdecydował Pan Jezus Chrystus. Więc aby żyć, musicie zjeść ten chleb, który On wam daje. Nie pozwalajmy na to. Jak zaczniecie się wszyscy schylać, to nie będzie już to takie dziwne. Byleby jeden zaczął. Ja się schylam cały czas. <laughs> No, moja mówiła, że to dziwne, nie? Że ludzie patrzą na mnie dziwnie. No ale popatrzcie, jak byłem dyrektorem w garniturze, też się schylałem po chleb. To dopiero wyglądało dziwnie, nie?
A jak jestem bezdomnym w łachmanach i schylam się po chleb, to sobie myślą, a pewnie on go zje. A nie, ja go rzucam na trawę dla zwierząt. Bo to jest rozpoczęty chleb. Gdyby był cały zamknięty, to bym go sobie zjadł, normalnie zjadł, nie? Tylko że jak ktoś go rozpoczyna i rzuca tam ogryzki, no to według mnie jest nienormalny, bo się na tyle najadł, że resztę wyrzucił, aby ktoś za nim, taki ja na przykład, go podeptał ten chleb. Niech tego nie robią, bo robią to tylko źli ludzie. Schylajmy się więc po chleb i koniec. Czy to w garniturze, czy to w łachmanach, czy w worku. Ale schylajmy się. Zobaczcie, czy ksiądz katolicki, rzymski się schyla po chleb. Gwarantuję wam, że może 1 na 100. Bo są tam tacy, którzy są tak otumanieni, że nie wiedzą, co jest grane, bo ci filozofowie i psychologowie to tam są wielcy. To nie są ludzie religijni, to są psychologowie i filozofowie, bo oni w seminarium mają psychologię i filozofię zamiast Biblii, czyli w ogóle nic nie mają zielonego pojęcia o Biblii. Ja to wam mówię, a mieszkałem tam i miałem klucze do tak zwanego kościoła. Dlaczego ja mam mieć klucze? Ja nie chcę tych kluczy, bo ja chcę, żebyście wszyscy mogli tam iść i się pomodlić. Obojętnie, czy to o 12 w nocy, czy o 12 w dzień. Po prostu macie coś do Pana Boga naszego, Stwórcy, no to idziecie i modlicie się tam. Tam na pewno zawsze ktoś będzie, nie? Bo będzie zawsze otwarte. Ale niech stamtąd zabierają te całe bałwochwalskie rzeczy, od drewna aż po złoto. Niech to zostanie dom Boży, tak jak zbudowali go nasi pradziadowie w Polsce. Wtedy będziemy chrześcijanami i wybieramy dobro, czyli chrzest w imię Pana Jezusa Chrystusa, a odrzucamy ten katolicyzm rzymski, bo to Rzym zamordował i ukrzyżował Pana Jezusa Chrystusa. A my jeszcze chlubimy się taką wiarą, co? Ale głupota, nie? Ponad 40 lat liczyłem na to, że właśnie tam jest serce, a tam nie ma serca. Zobaczcie na ich owoce. Jeśli oni stamtąd nie wyjdą, to zostanie im przypisane. Każdy, kto nie wyjdzie stamtąd, zobaczcie sobie tego papieża poprzedniego. On wyszedł, bo dostał list od Boga. I pokutuje teraz, nie? Chce pokuty. No a jego pokuta jest taka, że on musi przyjść i on jako głowa Watykanu powiedzieć, komu służył tak naprawdę przez te wszystkie lata. Jeśli się Boga boi, Stwórcy. No ale taką ma pokutę. Albo powie, albo nie. Przecież oni wszyscy wszystko wiedzą. Zobaczcie te wyprawy krzyżowe. Nie mówicie mi, a to było kiedyś, tak? Jak Joannę d'Arc torturowali, mordowali i Bóg jeden wie, co jeszcze z nią robili.
A potem ją żywcem spalili. No i to od stóp w dodatku, żeby jak najwięcej cierpiała. Kto tak robi? Szatan. <clears throat> Biblii nam nie dali do czytania, dopiero jak się postarał o to Marcin Luter, no to żeśmy mogli czytać. To 500 lat może? I zobaczcie, już wiemy, gdzie jest prawdziwy Bóg Stwórca. Na pewno nie tam, u tych oszustów i bandziorów. Zobaczcie, ile tam jest zboczeń, pedofilii, pedałów. Ile tam się tego kryje jeszcze za tymi sukienkami. I to od czarnej aż do białej. A są oni opisani w Apokalipsie. Są najbogatsi. I nie klękajcie, nie klękajcie przed nimi, bo nie wiadomo, kto to jest. Mówi Pan Jezus Chrystus, nie pozdrawiajcie, bo ich grzechy przejdą na was. Dajcie spokój z nimi wszystkimi. Oni żerują na waszych matkach, bo wy zamiast dać talerz zupy swojej matce, to dajecie im wszystkie pieniądze, jakie macie, a potem narzekacie, że renta mała. Ja wiem, że